Dzień dobry w kuchni kulinarnej Polski. Zaczyna się sezon grillowy, to więc najlepszy czas, aby przygotować pyszny grecki sos tzatziki. Dokładnie taki, jaki zapamiętaliśmy z naszych wakacji w Grecji. Mając te proste składniki, stworzycie go w swojej kuchni. A mianowicie ogórki. Ogórki zielone. Ja mam tutaj odmianę gruntową, to są te z chropowatą skórką. Mogą to również być ogórki szklarniowe, te długie. Moim zdaniem jednak te są dużo lepsze, po prostu yy, smaczniejsze. Koniecznie jogurt grecki, jogurt, który jest bardzo gęsty, bez problemu kupicie w każdym supermarkecie. Koperek pęczek, dwa ząbki czosnku, oliwa z oliwek oraz sól. Potrzebny będzie jeszcze pieprz, którego akurat tutaj nie mam, ale pieprz jest również składnikiem tego sosu. Zabieram się za przygotowanie <clears throat> greckich cacyków. Zaczynam oczywiście od obrania ogórków. Ogórki nie muszą być jakoś bardzo dokładnie obrane. Można zostawić takie cienkie paseczki skórki, to wtedy będzie fajnie wyglądać w sosie. Pozbywam się również tych końcówek. Obrane ogórki ścieram na grubych oczkach. Moje ogórki są już ładnie starte. Teraz e, bardzo ładna rzecz. Rzecz, której jeśli nie dopilnujecie, sos może nie wyjść, będzie po prostu bardzo wodnisty, a mianowicie te ogórki, starte ogórki, solę równomiernie, niezbyt dużo. Mieszam dokładnie, aby sól dotarła we wszystkie tutaj <laughs> zakamarki. I tak wymieszane ogórki, posolone, zostawiam na jakieś piętnaście minut. W tym czasie one wypuszczą z siebie, już właściwie zaczynają to robić, wypuszczą z siebie dużo soku, który koniecznie należy odlać. Dzięki temu sos będzie miał właściwą konsystencję. Zabieram ogórki, a w międzyczasie zajmę się czosnkiem, który również trzeba specjalnie przygotować. Mam dwa, dwa większe ząbki czosnku. Znam takich, którzy do, do tej ilości sosu tzatziki dodają znacznie więcej, ale nie ma co przesadzać. Wydaje mi się, że dwa będą w zupełności wystarczające. Oczywiście zaczynam od tego, że czosnek obieram z łupinek. Obrany czosnek najpierw drobno siekam.
Posiekany czosnek lekko solę, oprószam z wierzchu solą. Następnie nadal siekam, ale teraz już w ten sposób, tak aby sól wniknęła tutaj w te malutkie kosteczki. Dokładnie tak. I teraz będziemy go rozcierać. Rozcierać na pastę. Dzięki temu on świetnie połączy się z naszym sosem. Jedząc nie będziecie czuli kawałków czosnku w ustach. Natomiast cały sos <laughs> będzie miał bardzo silny czosnkowy aromat. Rozcieranie czosnku zawsze robię dokładnie w ten sposób, czyli po posiekaniu i posoleniu rozcieram go na desce przy pomocy krawędzi noża. Dokładnie tak. I powtarzam ten ruch kilka razy, aż mój czosnek zamieni się w czosnkową pastę. Chodziło dokładnie o coś takiego. Dobrze roztarty z solą czosnek, który przypomina pastę. Jeśli macie trudność, żeby zrobić to nożem, można użyć również widelca lub po prostu rozgnieść w ten sposób czosnek w moździerzu. Czosnek ląduje z boku deski. Tutaj spokojnie sobie poczeka, a ja zajmę się siekaniem koperku. Końcówki, końcówkę, czyli te twardsze łodygi odkrajam, następnie siekam. A jednak, zanim do końca wszystko posiekam, odłożę sobie taką ładną, małą gałązkę, której użyję potem do dekoracji gotowego sosu. Koperek nie musi być posiekany jakoś bardzo drobno, on również ląduje na boku mojej deski. Jeden składnik, o którym zapomniałem, to oczywiście cytryna. Przekroję ją na pół. Połówka w zupełności wystarczy i chyba nawet nie wycisnę całej. To będzie, nie wiem, może sok z ćwiartki cytryny. Według smaku będziemy próbować. Minęło jakieś piętnaście minut i teraz patrzcie, ile wody wypuściły moje starte ogórki. Stało się tak oczywiście pod wpływem soli. Tę wodę musimy zlać. Gdyby ona znalazła się w naszym sosie, mielibyśmy po prostu jogurtowo-ogórkową zupę, a bardzo tego nie chcemy. Także staram się zlać wodę do drugiej miseczki w taki sposób, aby jak najmniej samych ogórków razem z nią tutaj trafiło. Teraz trochę to cisnę.
Odsuwając ogórki na bok, z nich cały czas wycieka jeszcze woda. To chyba powinno wystarczyć takie odsączenie ogórków. Także to również zlewam do miseczki obok, uważając, żeby mi to wszystko nie wypadło razem z nią. Zobaczcie, ile wody kryło się w ogórkach. A tak wyglądają już moje ogórki przygotowane do tego, aby dodać do nich kolejne składniki cacyków. A zatem ląduje tutaj roztarty czosnek, posiekany koperek, jogurt grecki. W tym opakowaniu jest czterysta mililitrów i to w zupełności wystarczy na ilość ogórków przede wszystkim, której użyłem do przygotowania sosu. Dokładnie opróżniam cały kubeczek. Jogurt grecki uwielbiam za to, że jest taki gęsty i kremowy. Idealnie właśnie nadaje się do przyrządzania sosów czy dipów. Cały jogurt wylądował w misce. Sok z cytryny, tak jak mówiłem, nie z całej połowy, a mniej więcej tyle, mniej więcej sok z ćwiartki cytryny. Sięgnę jeszcze po młynek z pieprzem. Świeżo mielony pieprz. Tak jest. No i teraz kluczowy moment w całej naszej zabawie z cacykami, czyli dokładnie, dokładne mieszanie sosu. Jest to bardzo istotne, szczególnie ze względu na czosnek, który w formie tej pasty musi tutaj się rozprowadzić równomiernie, aby zaromatyzować cały, całą tę miskę cacyków. Tzatziki są już dokładnie wymieszane i spójrzcie teraz na to, jaką mają piękną konsystencję. Gęsty sos, w którym zanurzone są kawałki ogórków, koperek. Gdzieś tutaj jest też również czosnek, on się y, oczywiście leje, ale nie przelewa. Dokładnie taka konsystencja, na jakiej mi zależało. Ostatnie akcenty w przygotowywaniu moich cacyków to jeszcze oliwa, którą y, cienką stróżką leję tutaj po wierzchu cacyków. Niezbyt dużo, o, mniej więcej tyle, pięknie się ułożyła.
No i ten zachowany listek koperku gdzieś tu na środek. Bardzo fajnie wygląda. Można to jeszcze z wierzchu opruszyć troszkę pieprzem. Również on, poza tym, że oczywiście nada fajnego smaku, jeszcze bardziej pikantnego, to sprawi, że tzatziki będą ładnie wyglądać. Tak wygląda moja duża miska cacyków. Zanim ten sos trafi na stół, warto jeszcze odstawić go na chwilę do lodówki, żeby się schłodził, żeby smaki się dobrze połączyły. No a potem można już zajadać. Prawda, że wygląda pięknie? Muszę oczywiście spróbować, jak smakuje, żeby podzielić się z wami wrażeniami. Mm. O tak, wygląda pięknie, no i smakuje dokładnie tak jak w Grecji. Przepyszne są te tzatziki. Polecam wam ten przepis. Zaglądajcie na kulinarna polska kropka org. Subskrybujcie kanał Kulinarnej Polski na YouTube. Wkrótce kolejne przepisy na pyszne dania.